Po obejrzeniu odcinka nie zapomnij o zostawieniu łapki, a także napisaniu komentarza. Miłego oglądania. Także moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony to jest kolejny odcinek na moim kanale. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie Bucket Challenge, tak, challenge, który zapoczątkowałem ja i nominuję od razu tutaj na starcie Grafa do wykonania tego challenge'a. Challenge składa się z trzech części, um, mianowicie zacznijmy od tego, że skaczemy z dwusetnej kratki na poziom pięćdziesiąty szósty. E, po drugie, pierwszym skokiem robimy normalny bucket, e, water bucket bez dostania obrażeń z upadku. W drugim musimy wyrzucić bucket i złapać go przed dotarciem na ziemię i postawić sobie wodę, też nie zginąć. No i trzeci to jest skok na craftingi, który też musimy wykonać z bucketem, tu już bez wyrzucenia bucketu, co prawda. Także zaczynamy, moi drodzy. Oczywiście zliczajcie, ile faili ja tutaj zrobię. <clears throat> Podczas całego tego odcinka będę starał się wszystkie faile, żeby były widoczne. I tak naprawdę wszystko tutaj zależy od sprawnej ręka, oko. Trzeba w dobrym momencie po prostu kliknąć, żeby udało nam się przetrwać tak naprawdę. I fuck, źle się teraz zrespiłem. Tak, ten fail przed chwilą wymontujemy z racji, że to było po prostu przez ten command block, z racji, że wykorzystałem tutaj po prostu łatwą komendę, która tepa nas dwieście kratek do góry i stałem w złym miejscu. Także ten fail się nie liczy, moi drodzy, takie faile, jeśli ktoś zrobi, to, to nie doliczajcie. Liczą się tylko faile przy skoku takim normalnym z tego bloczka. I teraz spróbujemy. Fuck, znowu się nie udało, dobra. Wydaje mi się, że w końcu mi się to uda. Do trzech razy sztuka, jak to się mówi, także spróbujmy teraz. A muszę trzymać spację i trzymać shifta, jeśli dobrze pamiętam. I teraz! Jej! Udało nam się! Mamy sukces! Pierwszy ze skoków nam się udał, także przechodzimy teraz do skoku drugiego. Także moi drodzy, jak wspominałem, drugim skokiem będzie skok z wyrzuconym bucketem. A, także zaczynamy. Ogólnie zauważyłem, że bucket trzeba trochę wcześniej wyrzucić przed nami. O, na przykład tyle. A, co byśmy mogli go podnieść od razu, jak wlecimy w jego strefę i... Fuck. A, powiem wam ogólnie, że przed chwilą to hmm, prawie nam się udało. Prawie wykonaliśmy ten challenge. A co prawda postawiłem wodę, ale kliknąłem w złe kąt boka. No i niestety musimy to powtórzyć. A, czyli mniej więcej tyle. A z racji takiej, że itemy w Minecrafcie nie podnoszą się od razu w momencie, kiedy do nich dolecimy. A, dobra. Wchodzimy tam jeszcze raz. Ja czuję, że mi się to w końcu uda. No jest taki śmiechowy challenge, będę tutaj ginął na pewno multum razy. A, no ale liczę, że, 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 że pokaże ktoś w końcu klasę. Jest! Drugie zaliczone. Nice. Przechodzimy do trzeciego. No i tak dokończyłem sobie jeszcze przed skokiem na craftingi. Mam nadzieję, że Grafitesowi też się uda. Mam nadzieję, że trochę gorzej ode mnie, bo to jest oczywiście challenge. I, i tak mówię, że Grafi możesz tam sobie znominować jedną, dwie osoby, jak chcesz. Chyba najtrudniejszy skok. Tak, o dziwo ten jest chyba najtrudniejszy. Z racji, że craftingi lubią bugować kładzenie bucketów i mimo trzymania shifta, nadal to się nieraz nie udaje. No także zaczynamy, moi drodzy. Zobaczymy, ile razy tutaj mi się nie powiedzie.
No, spodziewałem się, że za pierwszym mi się nie uda oczywiście. A wyjaśnijmy sobie oczywiście bucket wody nasz. A tutaj mamy takie awaryjne, jakby nam się nie udało tego odzyskać w jakiś sposób. A no i skaczemy kolejny raz, zobaczymy, ile faili w ogóle możecie podliczyć, albo nawet ja podliczę. A tego nie zaliczamy, czyli tutaj jest jeden fail więcej z racji, że wypadłem już poza te craftingi. Liczy się tylko skok na craftingi, na których na craftingi kliknę i położę wodę na craftingach. Tak jakbym miał sprecyzować tutaj zasady, także musimy to jeszcze raz zrobić. I nie udało mi się niestety. Ogólnie zauważyłem, że co do tych craftingów, bo sobie testowałem, czy to będzie w ogóle działało, że na craftingi muszę kłaść na sąsiedni crafting, że nie mogę kłaść na crafting, na który spadam, a tylko muszę to zrobić jakoś w ten sposób. Fuck, źle skoczyłem. Okej, tych faili będzie <clears throat> co prawda co niemiara, no ale na tym to polega, to będzie krótki odcineczek, ale wydaje mi się, że treściwy. Może nauczycie się czegoś potrzebnego, nie wiem, gdzie wam się M L G buckety przydadzą. Ale okej, znowu źle spadłem. Dobra, nie chce mi się po tamten bucket, leniwy youtuber, także weźmiemy sobie tego, skaczemy jeszcze raz. Fuck. <clears throat> No tak, tak jak spodziewałem się, to będzie najtrudniejszy skok z racji, że mówię, te craftingi jakoś tak dziwnie działają. Że próbujmy, próbujmy, może w końcu mi się powiedzie i nie, znowu źle skoczyłem. Tak, dodatkowym utrudnieniem jest ogólnie to, że tych craftingów jest, jak widzicie, mało, no i o to tutaj chodzi w tym. Mapkę prawdopodobnie będę podstawiał po prostu kolejnemu. To był fail jak coś. Nie ma tego, w końcu nam się powiedzie, coś czuję. Ja, ja czuję, że to będzie najbliższy bucket prawdopodobnie już. A shift. No, prawie cyferku, prawie. <clears throat> Dobra. Ogólnie jest progres, bo udało nam się postawić wodę na craftingu. A no i to jest to, co mówiłem. Ja byłem na tym craftingu, spadając kładłem na ten. Oczywiście tutaj będąc na dole, to tego się nie da sprawdzić, ale przy dużej prędkości nie da się położyć, kiedy spadam na ten crafting, na ten crafting. Musiałbym spaść mniej więcej tak, żeby ta woda zastopowała mnie. A, także próbujemy dalej, próbujemy dalej. Jestem szczęśliwy, że nie robiłem jednak challenge'u ze złap bucket i wyląduj na craftingu challenge, no bo to by było chyba dużo, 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 zbyt duże przegięcie. O, tak może to ujmijmy. Mm, dobra, craftingi są z tej strony. Ciężko to widać w sumie z tej odległości już. No dobra, próbujemy dalej. Muszę trochę wyżej. Fuck. Tak, muszę to zrobić tak, żeby spaść mniej więcej na ten prosto i celować w ten. I to powinno zadziałać. No zobaczymy, jak to pójdzie. No, masakra. Ile ten odcinek już ma? Coś koło siedmiu minut, tak mi się wydaje. Dla was też to będzie coś koło tego. Prawie.
No, jestem bliżej niż dalej, tak czuję, wiecie? Jestem bliżej niż dalej, coś tak czuję po prostu z tymi skokami. Właśnie sobie fajny motor leci, jedzie przed moim oknem. Leci, leci motor, tak, leci motor, pozdrawiam motor. Udało mi się. Udało mi się, ziomeczki. Także moi drodzy, tak ogólnie jak mówiłem, wyzywam do challenge'u w tym momencie Grafa. Oczywiście możecie wbić na jego kanał, będzie tam w karcie takiej, takiej, takiej w rogu prawdopodobnie jeszcze strzałkę to tam dam. No i, no i Graf, masz challenge, zrobić water bucket challenge. A jak, jak chcesz jakieś tu informacje co do tej, tej mapki i tak dalej, jak tu mam ci podać na przykład ilość craftingów, no to stary napisz, wiesz, wie, wiesz gdzie tam napisać, nie stary. A wam to bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, no i nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki, napisaniu komentarza, jakie byśmy jeszcze mogli challenge zrobić, na przykład w Minecrafcie. Ej, fajna chmura jest za mną, nie? Zobaczcie, jak, jak taki, jak, jak taki pomidor wygląda.